Kobiety wzięły sprawy w swoje ręce.
Tak, oczywiście, bo siła jest kobietą. Tak tutaj często skandujemy i myślę, że no pora, żeby kobiety zawalczyły o swoje prawa.
Mam tu taki inny artykuł. Posłowie PiS chcą uchwalić Dzień Praw Rodziny. Rodzina to małżeństwo, twierdzą posłowie
Ale trochę mało pań dzisiaj.
Mało, ale mam nadzieję, że jeszcze ta liczba się zwiększy, ponieważ wiele kobiet pracuje do piętnastej.
prawicy, którzy forsują projekt uchwały ustanawiającej Dzień Praw Rodziny. Opozycja protestuje. Taka definicja nie uwzględnia rodziców samotnie wychowujących dzieci.
Niektóre, mam sygnały, przybędą dopiero na marsz, który planujemy o szesnastej.
Posłowie chcą ustanowić nowe święto, Dzień Praw Rodziny.
Także ja się
Pomysł budzi kontrowersje
Jaki,
cieszę, ja się cieszę z tej ilości, która jest.
ze względu na zapis, że Sejm ustanawia święto zatroskany o przyszłość rodziny opartej na twardym
jaki jest program dzisiejszego protestu?
No jak teraz widzimy,
związku mężczyzny i kobiety, otwartym na przekazywanie życia.
odczytujemy różne materiały, podpisujemy petycje, skandujemy.
Przeciwnicy tego zapisu podkreślają, że jest on dyskryminujący dla rodziców samotnie wychowujących dzieci oraz rodzin zastępczych, w których jest tylko jeden rodzic.
Tak będzie do godziny szesnastej. O godzinie szesnastej pomaszerujemy w stronę Placu Wolności.
Posłanka P O Marzena Okładrewnowicz, zbulwersowana, napisała o tym na Twitterze.
Okrążymy starostwo i drugą stroną Alei Jana Pawła drugiego podejdziemy pod biuro senatora Grzegorza Peczkisa.
Samotna, samotna mama to nie rodzina? Posłowie chcą uchwalić Dzień Praw Rodziny, ale tylko tej pełnej.
Tam pewnie troszeczkę pokrzyczymy, wy, wyładujemy z siebie, wy, wyrzucimy złość i wrócimy znowu na to miejsce.
Precz z fanatyzmem! Precz z fanatyzmem!
E, wszystko ma się zakończyć o godzinie dziewiętnastej, ale to wszystko będzie zależało od tego, ile będzie osób.
Jest w nas złość! Mamy dość! Jest w nas złość! Mamy dość!
E, planujemy również zapalić świece i ułożyć z nich e, napis dość, bo po prostu my kobiety mamy dość.
Jest w nas złość! Mamy dość! Jest w nas złość! Mamy dość! Jest w nas złość!
Dzisiaj podpisywane są dwie petycje, czego z grubsza rzecz biorąc dotyczą.
Mamy dość!
Jedna petycja dotyczy wycofania religii ze szkół, a druga petycja jest to petycja Ogólnopolskiego Strajku Kobiet, przygotowana oczywiście w porozumieniu z prawnikami. Petycja ma jedenaście postulatów, ja to wszystko już wcześniej odczytałam na głos. No generalnie chodzi o godność i, i, i prawa kobiet. Chcemy być traktowane na równi z mężczyznami. Nie chcemy, żeby e, nam nakazywano e, na przykład, tak jak przed chwilą mówiłam, e, przez mikrofon, nie chcemy, żeby nakazywano nam rodzenia dzieci, w tym również dzieci chorych, ciężko chorych.
Kto nie podpisał jeszcze petycji, bardzo proszę o podchodzenie tutaj i podpisywanie petycji.
To już drugi protest w Kędzierzynie-Koźlu. Czy mamy rozumieć, że ta cała akcja będzie się rozwijała?
Ja mam nadzieję, że tak. To znaczy pierwszy w Kędzierzynie, który został zorganizowany, który został zgłoszony, bo to, co odbywało się trzeciego października, to było chyba mm, takie ruszenie kilkudziesięcioosobowe, spontaniczne, nie było, nie, nie było to zgłaszane nigdzie. Ja byłam w tym dniu w Opolu. W, w Opolu bardzo dużo kobiet przyszło na demonstrację, zresztą nie tylko kobiet, bo sporo mężczyzn nas wspiera w tych działaniach i bardzo im za to dziękujemy, bo nie traktują nas <laughs> tak jak rząd, tylko rozumieją to, że, że, że my chcemy mieć również takie prawa jak oni. Jeśli będzie jeszcze coś organizowane w całej Polsce, bo oczywiście nie jest to tylko inicjatywa, która odbywa się u nas, ale dzisiaj protesty odbywają się w całej Polsce, również za granicą, bo Polki poruszyły praktycznie cały świat. Kobiety na całym świecie walczą teraz o swoje prawa. I symbolem walki o równe prawa kobiet stała się czarna parasolka. Dlatego, że trzeciego października tak padał deszcz i e, no siłą rzeczy trzeba było się chronić.
Padał deszcz.
To może pokrzyczymy troszeczkę.
I ta czarna parasolka stała się takim sym- symbolem e, tego protestu, nazywanego czarnym.
Damy parasolek, nie składamy parasolek.
Taka, taka idea.
Czy, czy nie obawia się pani, że jeśli kobiety zakończą tylko na tych dwóch protestach, to po prostu może nie dać to oczekiwanych efektów?
Nie składamy parasolek.
E, ja myślę, że nie zakończymy na, na, na tych dwóch protestach, bo już doszły mnie słuchy, że będą organizowane kolejne protesty.
Damy parasolek, nie składamy parasolek, nie składamy.
Ja nie jestem pewna, czy zdecydowałabym się po raz drugi zorganizować coś w Kędzierzynie. Zresztą nie mówię na razie ani tak, ani nie. Zobaczymy, co będzie się działo dzisiaj jeszcze do końca tutaj u nas.
Słyszymy wokół okrzyki, nie składamy parasolek. To chyba widomy znak, że panie chcą protestować nadal, nie tylko dzisiaj.
Tak, tak, to jest też e, takie nasze <laughs> nadrzędne motto, które się znalazło już na wszystkich materiałach strajkowych, na, na logotypach, na y, przygotowanych y, takich w sumie materiałach, które nawet na Facebooku kobiety umieszczają jako zdjęcia profilowe, jako zdjęcia w tle z symbolem jest parasolka, napis nie składamy parasolek. I jak najbardziej, chyba długo ich nie złożymy.
Po tym pierwszym marszu wydawałoby się, że czarny protest osiągnął to, co było zamierzone, aby projekt ustawy, który trafił do Sejmu, został wycofany. Ale jak widzimy tutaj dzisiaj, to nie jest tylko protest przeciwko zaostrzeniu prawa aborcyjnego. Obejmuje on dużo szerszą tematykę praw kobiet po prostu.
Tak, zostało to rozszerzone, ale ja bym też nie była tak optymistycznie nastawiona do tego, bo wtedy ta ustawa nie została przegłosowana, oczywiście to zaostrzenie ustawy, ale rząd cały czas ma zakusy, oni cały czas tworzą coś i próbują tylnymi drzwiami dobrać nam się, że tak brzydko powiem, kolokwialnie, dobrać nam się do tyłków. Śledzimy cały czas to, co się dzieje i wiele osób nam zarzuca, no w końcu tak, ustawa nie przeszła, po co? Po co wy tu jesteście, po co wy protestujecie? Nie, my po prostu widzimy szerzej, widzimy więcej, obserwujemy, żeby, żeby po prostu nie dać się zaskoczyć znowu. I walczymy dlatego też teraz o więcej przy, przy okazji. Jak już kobiety pokazały swoją siłę, to nie powinny się cofnąć. Taka jest moja, takie jest moje zdanie.